Jest guzik. Zobaczymy, czy będzie zdobiony, czy płaściutki. Oj, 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 coś widzę. Coś na nim widzę. Nie wierzę. Siemaneczko, witam. <laughs> Kolejny wypadzior. My na polu. Jestem dziś z Marcinem, poletko. Dosyć ciekawe. Rok temu tu śmigałem. Kilka fajnych rzeczy wpadło. No i na dzień dobry taka ciekawa ozdóbka. Miedź bądź mosiądz. Kurczę, jakieś przeziębienie mnie dopadło. <laughs> Zmokłem chyba w tej kukurydzy. No coś takiego. Dosyć ciekawe na początek. Zobaczymy, jak poletko się rozkręci. Marcin walczy. Sporo śmiecia tutaj. Ale słuchajcie, Iwan ma monetę. <laughs> Iwan ma monetę. No pięknie. <laughs> Jedna druga kruzerka. 1851. Piękny stan. Moja pierwsza chyba taka. Super. Super moniaczek. No dzień dobry praktycznie. Elegancko. Rarytasik, bo u mnie, tak jak kiedyś wspominałem, nie wpadają monetki austriackie. Kurczę, muszę przyznać, że całkiem przyzwoite tempo. Widzicie tutaj, jak <laughs> ścieżka idzie, tam dołek, monetka, tam dalej ta pierdółka. No i tutaj mamy kolejną monetę. Przypuszczam, że będzie fenik z cesarstwa. Przetrzemy ją delikatnie. A, nie widać za dużo. No domyję, ale tak mówię, przypuszczam, że będzie fenolek z cesarstwa niemieckiego.
Fajnie klimatycznie, kurczę, mgiełka. A ja mam sporego moniaka. I cóż to będzie? Co to jest? Moneta czy nie moneta? Coś ciekawego. Jest coś ciekawego. Jedna, druga. Nie, przepraszam, dwa. I jedna druga, ale czego? Zobaczcie, jaki dziwaczny moniak. 1884. Co to jest, kurczę? Nie kojarzę. Jakiś lew na dwóch łapach. Coś francuskiego? Nie kojarzę monetki, ale coś pięknego. Coś naprawdę fajnego. Nie wiem. Nie wiem, czy to jest miedziak w ogóle, ale wydaje mi się, że chyba miedziak. Ale piękny moniak. Naprawdę super. <laughs> Coś nowego. Coś nowego. Troszeczkę wytarta, ale z tyłu całkiem fajnie się prezentuje. Kolejny moniak. Fanolek. Prusaczek. 1828. Słuchajcie, ja dzisiaj ewidentnie nie w formie. Jak sami słyszycie, nie ma powera. Ale jest, kurczę, znalezisko ciekawe, sygnecior. No, jakby to by był gold. Ale się świeci. Może jakiś tombaczek. Szybkie czyszczenie. Profesjonalne. <laughs> Ty, ładny nawet. Ładny nawet, ty. Taki zajechany był, ale kurczę, złocony. Ty co tam? Nic?
Dzisiaj złe ścieżki. Łopanie.
Zmieniliśmy, słuchajcie, poletko. I są efekty. No, 1900. Fajnie się zaczyna, zobaczymy.
Dobrze jest.
Marcin nie odpuszcza. Co masz? Blaszka, no właśnie. Takie dziś wykopki. Ja sobie zrobiłem przerwę. Wolnąłem się jak łania w tą trawę. Wzmacniam się syropkiem własnej roboty z sosenki. Nie ma dzisiaj powera na wykopki, wybaczcie. No ale co, parę monet wpadło, nie nagrywałem, bo nic ciekawego. Wpadły dwa feningi. Tutaj grosik przed chwilką teraźniejszy. Wpadło 5 groszy. Guzik. Jakaś taka blaszka z napisem. Taka fibulka. Tak jak wspominałem, nie ma dzisiaj powera na kopanie. Naprawdę odechciało mi się machać i kopać. Ale wybrałem się na chwilkę do lasku, zobaczymy na jakieś grzybki. No i widzę pierwszą zdobycz. Jest pierwszy borowik. Może w końcu jakiś sosik będzie. O tego ledwo co zauważyłem. Schował się w trawie. Troszeczkę po januszowemu te <laughs> grzybobranie, bo bez koszyczka, bez nożyka. Ale gruba noga. Twardy, zapewne zdrowy. Bardzo ładny. Kolejna sztuka. O, bardzo ładny. No i słuchajcie, zarobimy coś przy okazji. Taki stary, zdezolowany akumulatorek, ale zabieram go. Sprzedamy go na pewno na złomie. Pamiętam, że jeszcze gorsze sprzedawałem kiedyś. Zwieryszki będą, jakby nie było. No i patrzcie to. Takie rękawiczki. Najpierw znalazłem jedną, za jakieś 10 metrów druga. Bardzo fajne, mocne. Przepierzemy, kurczę, jak znalazł na kopanko. Zapinane, na pewno nie kosztowały 5 zł. Widać porządny materiał. To jest chyba kodura wodoodporna. No kurczę. Same zdobycze. Zmieniam, słuchajcie, jeszcze las na chwilkę. <laughs> Taszczę ten akumulator ze sobą. Pojedziemy jeszcze na podgrzybki, ale widzę, że takiego malutkiego bąka ominęłem.
No, bardzo ładny. No i siemaneczko, poprawiamy po wczoraj. <laughs> Troszeczkę lepsza forma. Chociaż nos zatkany, ale opiłem się tych specyfików przeciwgrypowych i mówię, jadę, kurczę, nie będę siedział w domu. No jesteśmy w kukurydzy. Jakieś pół godzinki. Dwa guziczki, jak na razie nic specjalnego. Dwa guziczki, wpadła moneta. Na samym początku boratynka litewska, takie coś. To mi się, kurczę, kojarzy, powiem wam szczerze, z jakąś ozdobą z epoki kultury łużyckiej. Gdzieś coś kiedyś widziałem podobnego. No i moniak. Teraz świeżo wykopany, myślałem, że coś ciekawego, no ale ID takie słabiutkie. No jest złotówa. Teraźniejsza. No nic, krótki wypad, ale zobaczymy, cóż tu będzie dziś. Jest kolejna monetka. I to bardzo ładna. Szeląg sasa, zobaczcie, jak ładnie sobie przesycha. Pozdrawiam Radka Z. Pozdro brachu, zapraszam na boratynki i sasiki. Super, bardzo ładna sztuka. No i co my tu mamy w mennicy? Albo L, albo I. Rocznik niestety nieczytelny. No ale fajna, naprawdę bardzo ładna. I tu mamy bardzo ładny sygnał, może go klikniemy razem. Bardzo płytko, ale nic na wierzchu tam nie widzę. Zapomniałem wspomnieć. Wyprałem rękawiczki <laughs> i się sprawują. Wydaje mi się, że wyszło, kurczę, ale gdzieś tutaj jest malutka moneta. Przypuszczam, że boratynka. Nie, widzę, że będzie kolejny sasik. Ściągniemy rękawiczkę.
Jest kolejny szeląg sasa. Równie fajny stan. No, muszę przyznać, że dzisiaj sasikowy wypad. Tu wpadł trzeci. Jakieś 5-10 minut temu. No i teraz spojrzałem, myślałem, że boratynka, ale również sasik. Czwarty. Nie, co to jest? To nie jest sas. Tej, będzie srebro. Ha! Jakie jaja, myślałem, że będzie sasik. Zobaczcie, przesycha. Malutkie sreberko. No ale piękna. No mega. <laughs> Jest grubo. Jest piękne srebereczko. 1789, coś koło tego. Fryderyk. No ale piękna sztuka. No mega. Jest piękny strzał. Jakiś groszelek chyba. No super, naprawdę mega. Myślałem, że będzie sas. No tu proszę. Piękne srebereczko. I taki teren. Niestety tutaj już kukurydza coraz gęstsza, coraz więcej chaszczy. No ale kurczę, no warto się pomęczyć, jak takie sreberko wpada. No pięknie. Wczoraj nic nie wpadło ze srebra, także dzisiaj musiałem nadrobić. <laughs> No i jest super. Jest jakiś jeden krajcarek chyba. Dodam info, wrzucę lepszą fotkę, ale naprawdę elegancko. No i jest coś na wierzchu w końcu. Tak się przyglądam, przyglądam. No i tym razem to będzie sas. To będzie sasik. Ale piękna. Ale super stan. Gruba, bardzo gruba. No stan naprawdę cudny. Zobaczcie sami. 1754. No, cudeńko.
Piękna sztuka. No i kolejny sygnał, taka rajka, kurczę, jak sami widzicie, ciężko się tu śmiga. Kopniemy takie, kurczę, 55, 56. Tu z tyłu jeszcze jest sygnał, ale wydaje mi się, że polmos. 54, 55. Oj Boże, ale tutaj mało miejsca. O, jest jakaś krągłość. Gdzie ty? Kurczę, fajne te rękawiczki, ale no takie troszeczkę za sztywne. Zdejmę tą rękawiczkę. No i cóż, to boratynka, co to jest? Patrzcie to. <laughs> Sreberko. Tak czy nie? Ja ciebie. Patrzcie to. Kolejne mikrosrebro. Ale pięknie. No mega. I cóż to będzie? Jakiś drejerek? Nie wiem. No, coś starego bardzo. Coś pewnie ze Śląska. Ale petardinho. Ha! Drugie sreberko i to jest, miałem sobie już odpuścić tutaj, bo jak sami widzicie tą rajkę. No już tu dalej te pole tak wygląda, nie? To są kolejne rajki i już mówię, odpuszczam sobie tutaj, bo tutaj nie da rady śmigać i to jest chyba ostatnia rajka. I miałem nie wchodzić, a tu proszę. Już w sumie w tą rajkę miałem nie wchodzić, gdzie wpadło przed chwilką te sreberko. A mówię, kurczę, wejdę. No i opłacało się. Jest coś pięknego. Elegancko. Drugie srebro dziś. Tamte sobie wygooglowałem, to Brandenburgia. Jeden krajcar. Fryderyk III. Coś koło tego. No coś pięknego, nie? Jest coś pięknego. Doczyszczę.
Wrzucę lepsze fotki. No i dodam info. Cóż to za moniak, ale jest petardinio. <laughs> I to jest, kurczę, 30 srebro ORX-em. Dacie wiarę? Dzisiaj mamy piąty? Tak, dziś 5 wrzesień. 28 czerwca zakupiłem wykrywacz, także no 2 miesiące z hakiem i jest 30 sreber. To jest petarda. No nie powiem, teraz jest power, kurczę, bo opadłem trochę z sił. <laughs> No i przejdę tą rajką do końca, zobaczymy, cóż to jeszcze wyjdzie, ale jest mega. No i kolejny sygnał, kopiemy. 8,4, 8,5. No, sprawdzamy, cóż to. Siedzi jeszcze w dziurze. Bije na polmosa. A jest plomba. Sporo tutaj plomb wpadło. O, jest plombeczka. Patrzcie teraz, jaki fandzik wpada. Myślałem na początku, że ta końcówka od laski, ale tutaj widać, wydaje mi się, że zwykła chyba jakaś taka jakby klameczka. Otwieranie od, nie wiem, okna, jakiejś szafki, no ale kurczę, dosyć ciężkie. Kawał, naprawdę kawał mosiądzu. Widać był srebrzony albo złocony nawet. Takie coś. No i co, kilka guzików, chyba z dwie plomby jeszcze wpadły. A teraz coś w grudce. A jest boratynka. Ale jakaś taka dziwaczna. Nie wiem, czy jakiś destrukcik, czy falsik, ale bardzo dziwnie wygląda.
No nic, kolejny moniak. No i kolejny fancik. Ciekawy, niemonetkowy. Zobaczcie, takie zdobionko. Wydaje mi się, że to będzie końcówka pasa. Bardzo ładna rzecz. Myślałem, że jest ułamane gdzieś, ale widać, jest calutkie, trzy otworki. Tak, przypuszczam, że była to właśnie ozdoba. Końcówka pasa. No i jest kolejna monetka, chyba jedna z ostatnich. Jeden z ostatnich sygnałków. Wracam już powoli w stronę auta. Jest boratynka. No ale bardzo ładna. Taka, powiem wam, grubawa. No, całkiem ładnie wygląda i dosyć, dosyć, zobaczcie sami, dziwacznie. Jakieś takie kropeczki. Ta czcionka w otoku strasznie, strasznie wielka. No, coś ciekawego. Ciekawa sztuka. Ale wygląda na oryginalną. Nie wiem, doczyszczę, domyję ją i wrzucę wam fotkę, ale bardzo ładna. No i prawdopodobnie ostatni fant. Jest guzik. Zobaczymy, czy będzie zdobiony, czy puściutki. Oj, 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 coś widzę. Coś na nim widzę. Nie wierzę. Tej. Napoleon? Ale jazda. Ale jazda. Zobaczcie. Ha! Jakie cudeńko. Napoleon, bo patrzy się w lewą stronę. Ale mega. Ale mega strzał, kurczę, i na wierzchu. I to praktycznie już końcówka. Końcówka rajki. Zobaczcie, jaki fancior. No nie wierzę. Jaki stan. Cudeńko. Przecudny. Ale fancik. No jest konkret. Na sam koniec, na sam finish. Jest petardinho.
No i co, słuchajcie, kończymy na dziś. To złom dzisiejszy, nie ma tego za dużo. Ale znów wpadł kawałek aluminium. Trochę takiego większego złomu. Złom z wczoraj mam już spakowany w domku. No i tak, to są fanty z wczoraj. Dwie fajne monetki. Tutaj dwa, jedna druga centa. To jest holenderska moneta, super, 1884. Jedna druga kruzerka, 1851, piękny stan. A tak poza tym fenolki, tutaj PRL, Cesarstwo, Prusy, coś teraźniejszego, sygnecior. Wydaje mi się, że to tombak. Mosiądz by tak chyba ładnie nie wyglądał i no chyba, że jest tak grubo złocony, ale spróbuję go domyć. No i tak, dzisiejsze fanty. Sporo guziczków, kilka plomb. Tutaj te fajne okucie pasa. Kilka monet, ale są dwie petardy. Dwa sreberka. Tutaj pierwsze z nich. Malutkie, cieniutkie srebro. Tutaj jest krajcarek. Równie piękny stan, no i kurczę guzik. Piękny napoleoński guziczek. Petardinho. Tak poza tym cztery sasy. Jeden naprawdę, naprawdę piękny, cudny. No i taka boratynka dosyć ciekawa. Tak jak wspominałem, doczyszczę. Wrzucę lepsze fotki. Dobra. Zmykam. Zmykam do domku. Kuruję się dalej. <laughs> Także było co było. No i nic, pozdrawiam serdecznie, dużo zdrówka. No i widzimy się na kolejnej wyprawie. Pozdrawiam.